Wielkiej scenie. Proszę Was bardzo, wielkie brawa dla małej Karolinki. A zaśpiewa dla nas piosenkę Najmniejsza piosenka. Karolina Nowak.
Kto mały jak mak, niż puch lżejszy kto? Ten chce być jak słoń, ten chce być jak dąb. Na drożdżach by chciał do gwiazd sięgać wnet. A ja na to w śmiech, a ja mówię nie. Być jak szept, być jak świerszcz, niby nic, a jednak jest. Kwiatu pył i zapach lip, lata smak i słońca błysk. Nitką babiego lata, srebrem w błękicie lśnić, dolecieć gdzie glob ma swój kres i zapaść w sen. Niech mówią co chcą, że moc zmienia świat. Kto wielki, ten ktoś, kto mały, bez szans. Nie przejdzie król lew przez szparę we drzwiach. Prześliźni się mysz, stonoga i ja. Być jak szept, być jak świerszcz, niby nic, a jednak jest. Kwiatu pył i zapach lip, lata smak i słońca błysk. Nitką babiego lata, srebrem w błękicie lśnić, dolecieć gdzie glob ma swój kres i zapaść w sen. Tak zrodził mnie kwiat, tak świat ujrzał mnie. Maleństwo stu barw, motyla pstry cień. By cieszyć wasz wzrok, by snuła się baśń. Dla dzieci na sen i do raju bram. Być jak szept, być jak świerszcz, niby nic, a jednak jest. Kwiatu pył i zapach lip, lata smak i słońca błysk.
Miętką bawię go lata, srebrem w błękicie lśnić, dolecieć, gdzie glob ma swój kres i zapaść w sen.
Wielkie brawa, dziękujemy bardzo. To była Karolina Nowak. A teraz Milena Skowron z Ozimka. Milenka, powiedziałaś mi przed chwileczką, że podobała ci się ta piosenka, tak?
Tak.
Podobała ci się piosenka w wykonaniu Karolinki, udany debiut na pewno. E, czy jeszcze coś oprócz piosenki?